Matura w 5 minut dla kandydatów na kierunek mechanika i budowa maszyn energetycznych na Wydziale Inżynierii Środowiska i Energetyki Politechniki Śląskiej. Matura próbna 2021, matematyka, poziom rozszerzony, zadanie numer 1. Należy wybrać inny sposób zapisu liczby, logarytm o podstawie 2 z 9, spośród czterech możliwości. W rozwiązaniu zadania przydatne będą wzory podane w tablicach matematycznych w rozdziale dotyczącym logarytmów. Wyjściowe wyrażenie trzeba przekształcić tak, aby otrzymać jedne z wyrażeń podanych w możliwych rozwiązaniach. Zauważmy na początek, że wszystkie możliwe odpowiedzi zawierają logarytm o podstawie 3. W takim razie w wyjściowym logarytmie na pewno trzeba zmienić podstawę. Odpowiedni wzór jest w tablicach matematycznych. Po zmianie podstawy logarytm jest równy ułamkowi, gdzie w liczniku jest logarytm z nową podstawą, a w mianowniku logarytm z nową podstawą wzięty dla liczby z poprzedniej podstawy. U nas logarytm o podstawie 2 z 9 jest równy logarytmowi o podstawie 3 z 9 dzielonemu przez logarytm o podstawie 3 z 2. Logarytm w liczniku można zmienić na konkretną liczbę. Korzystamy przy tym z definicji logarytmu. Logarytm o podstawie a z liczby c oznacza wykładnik potęgi, do jakiej trzeba podnieść liczbę a, żeby otrzymać c. U nas mamy w podstawie liczbę 3, a pod logarytmem liczbę 9. 9 to inaczej 3 podniesione do drugiej potęgi, co oznacza, że wartość logarytmu wynosi 2. Na tym etapie rozwiązania wyjściowy logarytm udało się przekształcić do postaci ułamka. Jeżeli spojrzymy na rozwiązania podane w treści zadania, to zobaczymy, że dwa z nich również mają postać ułamka. W obydwu liczniki są równe 1. Przekształćmy nasz ułamek tak, aby w liczniku też pojawiła się jedynka. Żeby to osiągnąć, musimy licznik i mianownik pomnożyć przez 1 drugą. W efekcie w liczniku rzeczywiście mamy 1, a w mianowniku 1 druga razy logarytm o podstawie 3 z 2.
Korzystamy teraz z jeszcze jednego wzoru z tablic matematycznych. Tym razem chodzi o logarytm mnożony przez dowolną liczbę. Tę liczbę można przenieść pod logarytm jako wykładnik potęgi, do której podnosimy wyrażenie stojące pod logarytmem. Mamy pod logarytmem liczbę 2. 1/2 z przedlogarytmu przenosimy pod logarytm i dostajemy logarytm o podstawie 3 z 2 do potęgi 1/2. Potęga o wykładniku 1/2 oznacza pierwiastek drugiego stopnia. Ostatecznie więc wyjściowe wyrażenie ma postać 1 dzielone przez logarytm o podstawie 3 z pierwiastka z 2. Pasuje to do odpowiedzi C podanej w treści zadania. Matura próbna 2021, matematyka, poziom rozszerzony, zadanie numer 2. Dane są dwie urny z kulami. W pierwszej urnie jest 10 kul, 8 białych i 2 czarne. W drugiej jest 8 kul, 5 białych i 3 czarne. Wylosowanie każdej z urn jest jednakowo prawdopodobne. Wylosowano jedną z tych urn i wyciągnięto z niej losowo jedną kulę. Wyciągnięta kula była czarna. Należy obliczyć prawdopodobieństwo zdarzenia, że wylosowana kula pochodziła z pierwszej z tych urn i wybrać odpowiedź z czterech możliwości. W zadaniu mamy do czynienia z tak zwanym prawdopodobieństwem warunkowym dwóch zdarzeń. Oznaczmy zdarzenia wielkimi literami A oraz B. Zdarzenie A polega na wylosowaniu pierwszej urny, natomiast zdarzenie B polega na wylosowaniu czarnej kuli. Trzeba zwrócić uwagę, że zdarzenie B to wynik losowania, które obejmuje ciąg dwóch kolejnych czynności. Najpierw losowania urny, a potem losowania kuli z wybranej wcześniej urny. W tablicach matematycznych można znaleźć wzór na obliczenie prawdopodobieństwa warunkowego. Już tłumaczę symbole, które występują w tym wzorze. Po lewej stronie mamy prawdopodobieństwo zdarzenia A kreska B. Zapis A kreska B oznacza wystąpienie zdarzenia A pod warunkiem zajścia zdarzenia B. U nas oznacza, że wylosowano pierwszą urnę, jeżeli wiadomo, że w losowaniu kul wyciągnięto ostatecznie czarną kulę.
Po prawej stronie wzoru mamy ułamek. W liczniku znajduje się prawdopodobieństwo zdarzenia A i B, to znaczy prawdopodobieństwo równoczesnego zajścia obydwu zdarzeń. U nas chodzi o to, że wylosowano i pierwszą urnę, i czarną kulę. Łącząc razem te dwa zdarzenia, można powiedzieć, że chodzi o wylosowanie czarnej kuli z pierwszej urny, to znaczy czarnej kuli pochodzącej wyłącznie z pierwszej urny. W mianowniku ułamka mamy prawdopodobieństwo zajścia zdarzenia B, które u nas oznacza, że wylosowano czarną kulę z dowolnej urny, przy czym najpierw wylosowano urnę. Żeby rozwiązać zadanie, trzeba obliczyć prawdopodobieństwa z licznika i mianownika ułamka i podstawić je do podanego wzoru. Zacznijmy od prawdopodobieństwa zdarzenia B. W tym zdarzeniu mamy kolejno dwie czynności. Najpierw losujemy urnę, a potem z wybranej urny losujemy kulę. W treści zadania podano, że wylosowanie każdej z urn jest jednakowo prawdopodobne. Ponieważ mamy dwie urny, to prawdopodobieństwo 1 dzielimy przez 2 i dostajemy prawdopodobieństwo 1/2 wylosowania każdej z urn. Te prawdopodobieństwa mnożymy przez prawdopodobieństwa wylosowania czarnej kuli z każdej urny. Dla pierwszej urny prawdopodobieństwo wylosowania czarnej kuli wynosi 2/10, bo w pierwszej urnie mamy dwie czarne kule i 10 wszystkich kul. Dla drugiej urny prawdopodobieństwo tego samego zdarzenia jest równe 3/8, bo mamy 3 czarne kule i 8 wszystkich kul razem. Prawdopodobieństwo zdarzenia B policzymy więc tak. 1/2 razy 2/10 plus 1/2 razy 3/8. To nam daje 1/10 plus 3/16. Żeby dodać ułamki, trzeba je sprowadzić do wspólnego mianownika. Wspólnym mianownikiem może być 80. Licznik i mianownik pierwszego ułamka mnożymy przez 8, a drugiego przez 5. Mamy 8 osiemdziesiątych plus 15 osiemdziesiątych, co daje w wyniku 23 osiemdziesiąte. Prawdopodobieństwo zajścia zdarzenia A i B to część prawdopodobieństwa zajścia zdarzenia B. Przypominam, że zdarzenie A i B polega na wylosowaniu czarnej kuli, ale wyłącznie z pierwszej urny. Prawdopodobieństwo wylosowania pierwszej urny wynosi 1/2, a wylosowania czarnej kuli z tej urny to 2/10.
A zatem prawdopodobieństwo zdarzenia A i B jest równe 1/10. Wstawiamy obliczone wartości do wzoru na prawdopodobieństwo warunkowe. Dzielenie przez 23 osiemdziesiąte to inaczej mnożenie przez 80 dwudziestych trzecich. Ostateczny wynik po uproszczeniu ułamka to 8 dwudziestych trzecich, co pasuje do odpowiedzi C podanej w treści zadania. Matura próbna 2021, poziom rozszerzony, zadanie numer 3. Prosta dana równaniem y równe 1 druga x plus 3 drugie jest prostopadła do stycznej do wykresu funkcji f od x równe x do potęgi czwartej minus 3 razy x do potęgi trzeciej plus x do potęgi drugiej plus x plus 5 w punkcie o współrzędnych minus 1 i 6, 0 i 5, 1 i 5 czy 2 i 3. Treść zadania jest odrobinę myląca i za chwilę wyjaśnię, jak można ją sformułować w inny sposób. Żeby wyjaśnić zadanie, pokażę też rysunki, które w ogóle nie są potrzebne do rozwiązania. Nieco później powiem, od którego momentu zaczyna się właściwe rozwiązanie. Najpierw funkcja f od x. Mamy do czynienia z funkcją wielomianową. Wyrażenie z najwyższą potęgą to x do potęgi czwartej, a więc nasza funkcja to wielomian czwartego stopnia. Kluczowy fragment wykresu funkcji f pokazałem na rysunku. Podkreślam, że do rozwiązania zadania nie jest potrzebny ani ten rysunek, ani nawet znajomość kształtu funkcji wielomianowej czwartego stopnia. Do wykresu naszej funkcji można poprowadzić nieskończenie wiele linii stycznych. Na rysunku pokazałem trzy takie linie w pomarańczowym kolorze. Wybrałem linie, które są styczne do wykresu funkcji f akurat w tych punktach podanych w odpowiedziach do zadania. Tak na marginesie, punkt podany w odpowiedzi A w ogóle nie należy do funkcji f. Jeżeli podstawić minus 1 do równania funkcji, to otrzymuje się wartość 9, a nie 6 podaną w odpowiedzi A. Na rysunku mamy zatem trzy linie, które są styczne do wykresu funkcji f w punktach oznaczonych jako B, C i D.
Do rysunku dodałem jeszcze wykres linii prostej o równaniu podanym w treści zadania. Ten wykres jest narysowany zielonym kolorem. W zadaniu chodzi o jedną z pomarańczowych linii, która spełnia równocześnie dwa warunki. Po pierwsze, jest prostopadła do zielonej linii, a po drugie jest styczna do wykresu funkcji f. Żeby rozpoznać, która to prosta, należy podać współrzędne jej punktu styczności z wykresem funkcji f. Pytanie postawione w zadaniu można sformułować następująco. W którym punkcie prosta prostopadła do y równe 1 druga x plus 3 drugie jest styczna do wykresu funkcji f od x? Zwracam uwagę, że w zadaniu nie chodzi o punkt przecięcia jednej z pomarańczowych linii z linią zieloną. Nie ma czegoś takiego jak linie prostopadłe do siebie w jakimś punkcie. Dwie linie proste albo są do siebie prostopadłe, albo nie. Owszem, linie proste mogą się przecinać w jednym punkcie i dwie linie wzajemnie prostopadłe na pewno się w jakimś punkcie przecinają. Gdyby jednak chodziło o ten punkt, to treść zadania zostałaby sformułowana w inny sposób. Punkty B, C i D są w takim razie punktami styczności, według których określimy tę z pomarańczowych linii, która jest prostopadła do linii zielonej. Po tym przydługim wstępie przechodzimy wreszcie do właściwego rozwiązania. Prosta prostopadła do linii o równaniu y równe 1 druga x plus 3 drugie ma równanie kierunkowe w postaci y równe a razy x plus b. Współczynnik a musi spełniać warunek prostopadłości, który jest opisany w tablicach matematycznych w rozdziale Geometria analityczna. Dwie proste zapisane równaniami kierunkowymi są prostopadłe, gdy iloczyn współczynników stojących przy x jest równy minus 1. Dla prostych w zadaniu można to zapisać jako 1 druga razy a równe minus 1. Mnożymy obydwie strony równania przez 2 i otrzymujemy, że a jest równe minus 2. Współczynnik a musi spełniać także drugi warunek związany ze stycznością do funkcji f. Ten drugi warunek jest również opisany w tablicach matematycznych, w rozdziale o pochodnych funkcji, w punkcie dotyczącym równania stycznej.
Wartość współczynnika a jest równa wartości pierwszej pochodnej funkcji f obliczonej dla współrzędnej x punktu styczności. Brzmi to odrobinę skomplikowanie, ale już pokazuję, o co chodzi. Liczymy pochodną funkcji f. Ponieważ mamy do czynienia z wielomianem, to pochodną można liczyć osobno dla każdego wyrażenia w funkcji. Wykaz pochodnych funkcji znajduje się w tablicach matematycznych. Pochodna wyrażenia x do potęgi czwartej to 4 razy x do potęgi trzeciej. Pochodna z x do potęgi trzeciej to 3 razy x do potęgi drugiej. Mnożymy to przez minus 3 stojące przed rozpatrywanym wyrażeniem i dostajemy minus 9 razy x do potęgi trzeciej. Pochodna z x kwadrat to 2x, a pochodna z x wynosi 1. Pochodna z liczby 5 stojącej na końcu równania funkcji wynosi 0. Mamy teraz współczynnik a szukanej linii prostej policzony na dwa sposoby. Z jednej strony wiemy, że jego wartość jest równa minus 2, bo szukana prosta jest prostopadła do prostej y równej 1 druga x plus 3 drugie. Z drugiej strony mamy zapis pochodnej funkcji f. Jeżeli do tego zapisu wstawimy współrzędną x dla punktu styczności, to też dostaniemy współczynnik a. Obydwie wartości współczynnika a muszą być jednakowe. Wobec tego możemy zbudować równanie w postaci 4 razy x do potęgi trzeciej minus 9 razy x do potęgi drugiej plus 2x plus 1 równe minus 2. Dodajemy do obydwu stron równania 2 i teraz po prawej stronie mamy 0. Żeby znaleźć współrzędną x punktu styczności, trzeba by rozwiązać otrzymane równanie. Możemy jednak postąpić znacznie szybciej i prościej. W treści zadania wymieniono przecież kilka punktów styczności. Trzeba tylko sprawdzić, który z nich spełnia równanie. W tym celu bierzemy współrzędne x punktów z możliwych rozwiązań i wstawiamy je do równania. Okazuje się, że dla x równego 1 dostajemy lewą stronę równania równą 0, co oznacza, że równanie jest spełnione dla punktu o współrzędnych 1 i 5. Poprawna odpowiedź to w takim razie odpowiedź C. Na koniec dodam tylko, że rozwiązanie wspomnianego wyżej równania daje tak naprawdę trzy różne wartości x. Okazuje się więc, że istnieją w sumie trzy linie styczne do wykresu funkcji f, które są równocześnie prostopadłe do linii opisanej w treści zadania.
Z tym, że punkty styczności dwóch dodatkowych linii nie są podane w treści zadania, więc nas nie interesują.